Bardzo się cieszę, że po raz kolejny jestem w Świdnicy. Świdnicę odwiedzam bardzo często, nie tylko z uwagi na naszą przyjaźń z panią prezydent, ale z uwagi na to, że po prostu to miasto jest no, perłą na Dolnym Śląsku i grzechem jest nie odwiedzać tego miasta tak często, jak można. Wiem, że to miasto jest i słyszę to, to jest miasto dobrze zarządzane, ale nie ma takiej miejscowości, nie ma takiego miasta, gdzie jeszcze wspólnie razem możemy zrobić coś więcej. Tak jak powiedziała pani prezydent, ja się oddaję do dyspozycji władz miejskich, tam gdzie można wspólnie ponad podziałami politycznymi polobbować odnośnie różnych kwestii. Co roku zgłaszam do budżetu państwa poprawki dotyczące Świdnicy. Jeśli będzie więcej takich potrzeb, to jestem absolutnie, absolutnie otwarty. Swoją rolę rozumiem tutaj tak, że jestem tym przedstawicielem Sejmu, ale nie z wysokiej półki, tylko zawsze wśród ludzi, nie tylko z telewizora, ale także z codziennych dyżurów poselskich, codziennych akcji z obywatelami, z mieszkańcami takich czy innych miast. Wracam właśnie od pani burmistrz ze Strzelina, która prosiła o pozdrowić Świdnicę, którą bardzo, bardzo ceni. Tam też otwieramy biuro poselskie, więc ja uważam, że Lewica ma dobry czas i Lewica dzisiaj ma wielką rolę do odegrania. W czasach, kiedy niszczona jest demokracja, w czasach, kiedy niszczona jest konstytucja, deptana jest konstytucja, kiedy prawa człowieka oddalają się coraz bardziej, te wysokie standardy ochrony praw człowieka, to Lewica powinna wziąć na siebie i bierze na siebie odpowiedzialność odbudowywania kraju. Ja jestem bardzo krytyczny, Państwo mnie znacie, wobec obecnej władzy, więc moją rolą też jest punktowanie tej władzy i w sposób inteligentny, rozumny pokazywanie lepszej alternatywy.